It's just me and you.
Siemano, z tej strony Pithu. W dzisiejszym odcinku pokażę wam najważniejsze pięć kodów do The Sims w dwa tysiące dwudziestym roku. Lecz jeszcze przed odcinkiem zostawcie proszę łapeczkę oraz subika, bo to bardzo motywuje. Dobra, lecimy. Pierwszy kod, jaki wam pokażę, to kod motherlode, który daje nam po pięćdziesiąt tysięcy, czyli dzięki temu możemy oczywiście zrobić sobie nieskończoną ilość pieniążków. Klikamy tak, Ctrl, Shift oraz C. Wtedy na górze wyskakuje nam taka konsola. I wpisujemy motherlode. Teraz możemy to sobie skopiować Ctrl C. I teraz jak klikniemy Enter, nasza postać dostanie pięćdziesiąt tysięcy. Więc na szybkości możemy sobie tak przytrzymać Ctrl, klikać V, Enter, V, Enter. I tak po prostu klikamy sobie parę, parę minut, może tam minutę nawet. Już po takim, tutaj jak widzicie, mam dwa miliony. No i teraz jak już mamy te dwa miliony, możemy tak właściwie budować już chyba wszystko, co tylko nam, co tylko nam się zamarzy. Drugą opcją na pieniądze jest także wpisanie money. I teraz nadajemy kwotę. Na przykład chcemy, że nasz sim, nie wiem, miał... Ile tutaj mamy? Mamy teraz dziesięć tysięcy, sto tysięcy, na przykład milion, tak? Albo dajmy dziesięć milionów. Po co mamy dać mniej? Klikamy Enter. No i cyk. Niestety bariera to jest dziesięć milionów, więc po prostu więcej się nie da mieć. No ale jak widzicie, też to jest szybki sposób. Bardzo ważną komendą jest y, odblokowywanie wszystkich zablokowanych itemów. O co mi chodzi? Klikamy sobie na przykład coś takiego. Chcemy sobie zbudować, powiedzmy, kuchnię. Tak? Chcemy sobie zbudować kuchnię. O. I na przykład patrzymy, lodówka jest zablokowana, tak? Trzeba być kucharzem. No to na szybkości omijamy tą blokadę, robiąc tak. Wpisujemy taki kod, który macie w opisie, tak jak wszystkie dzisiejsze podane kody. I klikamy po prostu Enter. Teraz klikamy sobie tak, żeby wyszło nam z, te, z tych lodówek. Obojętnie na co. I teraz po prostu mamy już tą naszą lodóweczkę, czy każdy inny item. Kolejną bardzo ważną komendą dla nas będzie komenda, która pozwoli nam bardzo szybko awansować. Lecz żeby to zrobić, musimy tak, odmrozić czas i tutaj wrócić naszego ziomeczka. Teraz bierzemy telefon, bierzemy tutaj pracę i znajdź pracę. Zobaczmy, zobaczmy. Już tutaj nasz kolega szuka, szuka pracy. Ok. I wybieramy pracę, która nas po prostu interesuje. To jest naprawdę nieważne, bo to ma być tylko, tylko ma to być, no, w formie, w formie tego. Takiej naszej, powiedzmy, nawet nie musimy już do tej pracy chodzić, tak? Bo mamy dwa miliony na koncie, możemy mieć ich tak właściwie nieskończoność. Ale wybierzmy sobie astronautę.
Tak, teraz mamy sobie stażystę, ale no my byśmy woleli być teraz z kimś troszkę wyższym, wyższym w hierarchii. Więc klika-, klikamy Ctrl Shift i C, wyskakuje nam znowu ten pasek. Wklejamy taką komendę, którą podam w, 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 w opisie. Tak? Czyli mamy careers promote i wpisujemy po angielsku e, nazwę zawodu, którą też oczywiście będziecie mieli wszystkie podane w opisie. Klikamy Enter. Jak widzimy, został, właśnie dostał awans. Możemy to po prostu klikać tak długo, aż po prostu wbijemy, aż sobie po prostu wbijemy e, no naj, najwyższy level, tak? Z czym naprawdę kim, kim chcemy być, to damy radę dosłownie w parę sekund. O, no już jak widzimy, mamy najwyższy, najwyższy ten, najwyższy level tego, tej pracy i po prostu już mamy, nawet gdybyśmy wydali te wszystkie hajs i byśmy nie chcieli już pisać tego kodu, to i tak ciągle będzie zarabiali już teraz kupę kasy. Kolejną już czwartą komendą będzie komenda, która jak, jak już sobie właśnie zbudujemy piękny domek, będziemy mieli świetną pracę i mnóstwo pieniędzy, przydałoby się mieć jakieś hobby. I teraz tutaj przychodzi taka komenda. Sta-, start set skill level i teraz wpisujemy tutaj, to, to jest do zmienienia, to będzie y, jaką, jaką zdolność zyska, a tutaj będzie jaki level, jaki level tej zdolności. Na przykład teraz wybrałem sobie zdolności komediowe, na przykład dajmy pięć. I teraz cyk, mamy piąty level tego. Najwyższy jest dziesiąty, na przykład teraz możemy dać dziesiąty i dosłownie w sekundę możemy już mieć najwyższy level. Oczywiście to też będzie w opisie. Na koniec zostawiłem najmniej ważny kod, ale jeżeli ktoś chce, może sobie go wpisać. Otwieramy tutaj komendę, komendę, wklejamy taki kodzik i tutaj z tego co pamiętam chyba off. I teraz widzicie, nad głowy Sima znika, znika po prostu mu ten znacznik. Teraz nie ma. A właśnie, byście chcieli tą konsolę zamknąć, klikacie na to, gdybyście chcieli pisać, klikacie escape. No i nasz sim jest, już wygląda po prostu, jeżeli byście chcieli jakiś, nie wiem, filmik nakręcić jakiś tam o simach, to naprawdę warto takie coś sobie kliknąć i po prostu będzie wyglądało to lepiej niż jakiś latający brylant nad jego głową. To już by było na tyle w tym odcinku. Jakbyście chcieli jeszcze więcej ciekawostek z jakichś Simsów czy jakiejś innej, jakiejkolwiek gry, piszcie w komentarzach. A także macie teraz na górze w prawym górnym rogu ankietę, czy wam się podobały i czy były według was pomocne te komendy. Mówił do was Pithu, siema!